Cześć drodzy widzowie, witamy Was bardzo serdecznie na kanale Żużlowy Degustator. To kolejny odcinek z serii Top 8. Witam Was bardzo serdecznie ekipa tegoż kanału, czyli Piotrek. Cześć Piotrek.
Siemanko.
Witam Was również ja, czyli Rafał. Piotr, o czym dzisiaj sobie porozmawiamy? Będzie to odcinek trochę nietypowy, a będzie on o...
Top 8 zawodników z krajów, które nigdy nie miały medalu indywidualnych mistrzostw świata, więc Słowacja odpada, bo Martin Vaculik już taki medal zdobył, a pewnie byłby w tej klasyfikacji wysoko, no ale nie będzie go, będą inni z krajów takich mniej kojarzonych z żużlem, ale uwierzcie, że wcale nie jest to takie łatwe stworzyć takie top 8 i kilka nieoczywistych nazwisk może się tu znaleźć, więc czekamy również i na wasze listy. No my już zaczynamy z naszymi.
Dokładnie, zanim to jednak nastąpi, zachęcamy Was, drodzy widzowie, do pisania Waszej ósemki zawodników z krajów, które nigdy nie miały medalu w indywidualnych mistrzostwach świata, czyli Czechy, Słowenia, tak powiedziałem, Słowacja już nie, pewnie jakaś Argentyna, Włochy, Łotwa i jeszcze kilka innych krajów byśmy tu wymienili. Od RPA zaczynając, bo przecież doskonale zdaję sobie sprawę, że to elita światowego żużla i <laughs> na pewno jakiś zawodnik z RPA się tu
Dlatego właśnie nie mieli nigdy medalu.
<laughs> Tak. Okej, Piotrek, miejsce ósme na twojej liście to?
Aleksandr Łoktajew.
A oszukałeś mnie, powiedziałeś, że go nie ma.
Ale później powiedziałem, że go wstawiłem, bo jeden z zawodników został wyrzucony, że tak powiem, poza ósemkę komisyjnie. Znalazł się Aleksandr Łoktajew i pewnie teraz wielu naszych oglądających zadaje sobie pytanie, dlaczego tak nisko? Aleksandr Łoktajew przecież to dobry zawodnik. Dobry, ale ci, którzy są wyżej, też są całkiem nieźli. Lub byli.
A powiem wam więcej, na mojej liście pana Łoktajewa nie ma, bo na ósmym miejscu jest Dimitri Berger.
Który u mnie jest na miejscu siódmym.
O!
Z tego względu, że całkiem dobrze się ta jego kariera rozwija, fajnie w ostatnim drużynowym Pucharze Świata się pokazał i miejmy nadzieję, że kolejne sezony będą potwierdzały tą zwyżkę formy Francuza.
Dobrze. Moje miejsce siódme to zawodnik z kraju, o którym mówi się, że to bratanek z Polską, czyli Zoltan Adorjan, Węgier. Zawodnik, który w cyklu Grand Prix trochę postartował, trochę pojeździł, gdzieś się tam przewijał ten chłopak i to jeszcze w polskiej lidze, tak więc no, Zoltan Adorjan, tak żeby było trochę bardziej egzotycznie i te kraje, żeby były trochę wymiksowane.
No to u mnie też kraj, którego jeszcze nie było, na miejscu szóstym, Finn Kai Laukkanen.
Kai Laukkanen.
Nie Timo Lahti. <laughs> No, pierwszy pewnie by się skojarzył, zwłaszcza tym najmłodszym fanom żużla. Kai Laukkanen też zawodnik z Finlandii, który słynął ze swojej nieustępliwości. Bardzo fajnie się tego zawodnika oglądało. Być może nie odnosił jakichś wielkich sukcesów w światowym żużlu, ale na pewno warto znać takiego zawodnika, jakim był Kai Laukkanen.
Zgadza się, jak najbardziej zgadza się. U mnie na miejscu szóstym zawodnik z kraju, którego jeszcze nie wymieniliśmy, będzie to Włoch. Armando Castagna.
Armando Castagna to jest właśnie ten zawodnik, który został komisyjnie wyrzucony przed końcem naszych tutaj ustaleń poza listę, więc na miejscu piątym u mnie kolejna nowa nacja, tym razem Chorwat, Jurica Pavlić.
O! No to Piotr, zaskoczę Cię, bo u mnie na piątym miejscu znajduje się Chorwat, Jurica Pavlić. <laughs>
To tutaj teraz już może się dużo więcej rzeczy zgadzać. No Jurica, bardzo dobra kariera juniorska, 2 medale indywidualnych mistrzostw świata juniorów. Później troszeczkę może ta kariera nie poszła tak jak powinna, ale mimo wszystko z tych nacji, które nie miały medalu w Mistrzostwach Świata, na pewno Jurica był jednym z lepszych zawodników. A teraz już chyba czas na tych takich absolutnie topowych. Czwarte miejsce, Rafał?
Moje czwarte miejsce to Andrzej Lebiediew.
Czyli dokładnie tak samo jak u mnie. Andrzej Lebiediew, który za chwilę będzie w cyklu Grand Prix, być może zapracuje sobie na to, żeby w tej klasyfikacji piąć się w górę, ale na razie jeszcze trzech lepszych udało mi się znaleźć.
Dobrze, moje miejsce, znaczy przepraszam, Piotr, twoje miejsce trzecie.
Łukasz Dryml.
Widzę, że idziemy dokładnie tym samym torem myślenia, bo u mnie na trzeciej pozycji również znajduje się Łukasz Dryml, mistrz, wicemistrz świata juniorów, zawodnik, który w Grand Prix sobie poczynał bardzo, bardzo fajnie do czasu tej kontuzji, o której już tu gdzieś w międzyczasie mogliśmy wspominać. Tak więc kolejna zgodna pozycja.
Szkoda, szkoda, że to miało miejsce, bo Łukasz Dryml miał papiery na wielkie jeżdżenie i gdyby nie ta kontuzja, to myślę, że mógłby być na tej liście zdecydowanie wyżej, a może mógłby się z tej listy w ogóle wykreślić, zdobywając jakiś medal Mistrzostw Świata.
Dokładnie. I to byłoby dobre wykreślenie.
To byłoby bardzo dobre <laughs> wykreślenie dla Czechów, którzy jeszcze tego medalu nie mają.
Dobrze. Piotr, mam wrażenie, że drugie miejsce to nowa nacja i będzie to Argentyna.
Prawie.
<laughs> Dobrze, więc kto to będzie?
Antoni Kasper.
Dobrze, Antoni Kasper również u mnie znajduje się na drugim miejscu. Bo
Tak samo jak przy Lukaszu Drymlu. Medale Mistrzostw Świata Juniorów. Sezony w cyklu Grand Prix, może też bez jakichś wielkich sukcesów, ale ja troszeczkę tutaj poszedłem też sercem, bo pewnie można by się przyczepić, że Łukasz Dryml miał większe papiery na jazdę, więcej sukcesów w Grand Prix, bo i stawał na podium, no ale gnieźnieńska jakby solidarność musiała tutaj zadziałać i stąd Antoni Kasper na drugim miejscu.
tak, ja mniej więcej z tego samego powodu dałem go wyżej niż Lukasza Drymla, żeby później Żebyś mi nie marudził, że za nisko. <laughs> Dobrze, a więc miejsce pierwsze, Piotr, mam wrażenie, że to jest dokładnie ten sam zawodnik.
No raczej tak, jest to nowa nacja na tej liście i jest to Matej Zagar.
Tak jest, Matej Zagar na miejscu pierwszym, jednak długo w topie, może jakichś wielkich osiągnięć nawet na polu juniorskim nie było, natomiast to wszystko, co Matej Zagar zrobił w światowym żużlu, zostawia pewnego rodzaju piętno, tak samo w polskiej lidze. No więc no chyba w porównaniu do tych wszystkich zawodników, których tutaj wymieniliśmy, no siłą rzeczy Matej Zagar jest z nich najlepszy i chyba niewielu z Was, drodzy widzowie, będzie z tym próbowało dealować.
No, mam wrażenie, że znajdą się i tacy, ale
Śmiało!
zachęcamy. Po to właśnie te odcinki też tworzymy, żebyście mogli się z nami podzielić swoimi przemyśleniami na dany temat, więc piszcie, kto dla Was był najlepszym zawodnikiem z krajów, które nigdy nie miały medalu indywidualnych Mistrzostw Świata i piszcie również swoje propozycje co do następnych topek. Będziemy te propozycje analizować i jeżeli da się coś zrobić, to pewnie będziemy to robić. Także dzięki bardzo i do następnego.
Cześć, trzymajcie się ciepło. Standardowo łapka w górę i subik jest również mile widziany. No i myślę, że za jakiś czas wyskoczymy z czymś nowym, z czymś fajnym. Może to będzie odcinek, który Wy zaproponujecie. No to już zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Trzymajcie się ciepło, cześć.